Dobry wieczór Państwu, Weronika Jaskółka, zapraszam na sport. Na początek informacje z niedawno zakończonego półfinałowego meczu Mistrzostw Europy do lat 17. Mimo dobrego początku i prowadzenia do przerwy 2-1 Polacy musieli uznać wyższość Niemców, którzy zapewnili sobie awans do finału po wygranej 5-3. Niemniej biało-czerwoni pokazali się ze znakomitej strony podczas całego turnieju, docierając do czołowej czwórki na Starym Kontynencie. Fernando Santos ogłosił kadrę na najbliższe zgrupowanie reprezentacji Polski. Portugalczyk postawił na odświeżenie zespołu, co ma przynieść korzystny wynik przede wszystkim w meczu z Mołdawią.
W czerwcu polska kadra rozegra dwa spotkania. Najpierw prestiżowy, choć towarzyski mecz z Niemcami, kiedy to z reprezentacją pożegna się Jakub Błaszczykowski, po czym przyjdzie czas na arcyważne wyjazdowe starcie z Mołdawią. Selekcjoner od jakiegoś czasu nie ukrywał, że dla niego liczy się przede wszystkim mecz eliminacji do przyszłorocznych Mistrzostw Europy. Na dzisiejszej konferencji prasowej dodał, że ma już w głowie większość składu, który wyjdzie na boisko w Mołdawii, ale nie ma jeszcze pojęcia, kto zagra z Niemcami. Priorytety Santosa są więc jasne. Zdobycie pełnej puli w trzecim meczu eliminacji oraz umocnienie się na drugiej pozycji w grupie. Aby osiągnąć ten cel, selekcjoner dokonał wielu zmian na liście powołanych. W linii obrony na pewno nie zagrają zmagający się z urazami Kasz oraz Dawidowicz. Ponadto nie zobaczymy Piątkowskiego, Karbownika i Gumnego. Miejsce tych graczy zajęli natomiast powracający po kontuzji Bereszyński oraz Kędziora, ale także Reca, Wieteska i Wiśniewski. W środku pomocy zaś jedyną zmianą jest powołanie dwóch wyróżniających się piłkarzy Ekstraklasy, Slisza i Łęgowskiego. Zawodnicy odpowiednio Legii i Pogoni zajęli miejsce Kozłowskiego. W ataku z kolei kosztem Piątka Santos postawił na Milika. Zmian nie widać tylko na pozycji bramkarza oraz na bokach pomocy. To właśnie z tej 25-osobowej grupy selekcjoner wybierze jedenastkę na mecz w Kiszyniowie, który odbędzie się 20 czerwca. Towarzyskie starcie z Niemcami na Stadionie Narodowym rozpocznie się natomiast 4 dni wcześniej.
Boston Celtics zostali czwartym zespołem w historii NBA, który ze stanu 0-3 doprowadził do remisu w playoffach. Celtom nie udało się jednak dokonać niemożliwego. W decydującym siódmym starciu lepsi okazali się bowiem gracze Miami Heat, którzy tym samym zagrają o tytuł z ekipą Denver Nuggets.
Po trzech meczach playoffów niemal pewni awansu byli gracze Heat, którzy prowadzili już 3-0. Ekipa Celtics wróciła jednak z zaświatów, wygrywając kolejne trzy spotkania i w efekcie przenosząc decydujące z nich na własną halę. Mimo wszystko postawiony pod ścianą zespół z Florydy znakomicie rozpoczął już siódme starcie obu drużyn. Heat szybko objęli wysokie prowadzenie, co sprawiło, że w grę gospodarzy wkradła się nerwowość. Celtowie za wszelką cenę próbowali odwrócić losy meczu, podczas gdy goście spokojnie realizowali swój plan na grę. Do samego końca utrzymywali przewagę oscylującą w granicach Oczek i ostatecznie dowieźli pewne zwycięstwo 103-84. Swoją ekipę do wygranej w finale konferencji wschodniej poprowadził natomiast Jimmy Butler, który zdobył 28 punktów oraz zanotował 7 zbiórek i 6 asyst. Rywalizacja o mistrzowskie pierścienie rozpocznie się już w nocy z czwartku na piątek. W pierwszym meczu zespół Heat wybierze się do Denver, aby tam podjąć miejscową ekipę Nuggets. W przeciwieństwie do rywali jednak najlepsza drużyna zachodu przystąpi do tego meczu po ponadtygodniowej przerwie i szybkim odprawieniu Los Angeles Lakers.
I to już wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.